Raz w życiu, Paula, widziałam, że nie intowałeś udyrem.
Dobra, dobra, cicho tam.
Ja raz w życiu widziałem, że nie intowałeś.
Ja nigdy nie widziałem, że nie intowałeś.
Fight, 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 fight.
Fight, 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 fight.
Paulus, jesteś rusty w chuj, by the way.
Nie jestem rusty w chuj, Wera jest zjebana w chuj.
Co?
No mówisz kurwa fight, fight, to jest podpuszczanie.
Intowałeś mi Katarinę, dziękuję.
Wera ci nafidowała Katarina.
Zesrał się z was.
Jesteś rusty, pacik.
Zamknij pizdę.
Ty to nigdzie nie idziesz, ty
Jak ją to hitło? To jest najbardziej skurwia hitbox jaki widzę. No, skill difference, nie?
Tak.
Rozumiem, Wera.
Skill.
Uwaga!
O Jezu, to ty. Straszyłeś mnie.
Paulos.
Pulos.
Plus.
Dobrze, zwastowali Warda.
Paulos? No, Paulos da sobie radę.
Paulus?
Biedny.
No, widzisz, dałem sobie radę.
Dało się, ale ma mało HP.
Tak, Wiem. Spokojnie. <laughs>
<laughs>
Gangplanka nie ma.
Pizdę tego gangplanka.
Idę się recallnąć, mam 1500.
Ja mam wrażenie, że dżungla to jest po prostu taki stan umysłu, że za każdym razem jak ktoś gra dżunglę, to dostaje kurwa ekwiwalent po prostu, nie wiem, ataku, jak to się nazywa? Ataku agresji. Ataku agresji.
To tylko ty tak masz. To tylko ty.
No.
No ale teraz będziesz, tak, teraz ty w pizdę kurwa.
To tak masz. Ale Dante nie jest agresywny, Dante jest codziennie.
Ale ja tak, Ale ja nie drę mordy i nie mówię kurwa! Kurwa, jak to się stało?
Kurwa, zabił kogoś.
Kurwa, nie kliknąłem.
Literalnie ja. Za każdym razem dostaję dżunglę, mam ochotę popełnić first degree murder. Nie mogłem go kurwa zaatakować!
W ogóle SS.
A to było tak dobre!
Wiecie co, chyba nie chodzi o dżunglę, chodzi po prostu o Fidory.
Healuj mnie, szmato!
L plus triple.
Razem moglibyśmy mieć wszystko, Fidoro.
Dokładnie tak. Dobra, razem mogliśmy mieć wszystko, ale wybrałaś Talona pod Goredrinkera.
Razem moglibyśmy mieć wszystko, ale jesteś łysy.
Wera!
Co?
Jaka Wera?
Co?
A dobra, bo to ty jesteś, never mind.
O co ci chodzi?
A umiesz kajak rozpoznać po szeleszczeniu miseczkę?
Możliwe.
Rozumiem.
36D.
Jeju.
Ale czyja? Ale czyja? Fidory?
O nie.
Miseczkę sobie na łeb założyć?
Zostawcie mnie, moją dupę i moje cyce w spokoju! Takie kurwa, harasowany seksualnie.
Kto powiedział o twojej dupie?
Po pierwsze nie masz cycy, po drugie jesteś łysy.
That's fucking sexual harassment.
I przyznajesz się do golenia dupy z niewiadomych przyczyn.
Właśnie.
Jak mamy cię nie harasować?
Może faktycznie chcesz być Battle Mage'em, patrząc po twoim buildzie. Taki bardzo antyasasynowy i w ogóle. Tak naprawdę Szymon nie wie, co tej temy robi, po prostu kupił, bo jest napisane Queen.
O kurwa.
Uważaj tym Fidoro.
Znajduję go!
Jak ja z nim wygram na autoatak. No chyba, że nie wygram na... Kurwa, nie, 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 ja ją mutuję, ona ma tak zjebane teksty, kurwa.
Na ile?
Kurwa, coś mi tylko...
Cóż takiego.
Dosłownie, ona jest konquerorem, który próbuje być młodzieżowy! Kurwa. Mordujesz ludzi, dziwko! Dosłownie mordujesz ludzi!
Ale zanim zaczniesz komentować, może się w głąb lore postaci, dzięki.
W dupie to mam, nie interesuje mnie ani trochę.
Ona jest przeklęta, kurwa, przez demona, że przez wiecznie się cieszy.
Chuj mnie to jebie. Ta postać...
Kurwa widać, taki pedał trochę z siebie.
Łysy, nie wiem, co z tą głową robiłeś, że taka wychodzi.
A, super, jeszcze teraz...
Jeszcze zabiłaś... <laughs> Chciałem powiedzieć chromosomka, cynamonka.
Co?
To?
Aha, bot mi się puszuje anyway.
<laughs> Ja to piszę. Chromosomy.
Bo ty grasz na supporcie, weź napisz Kajakowi, że czeka go Totalen Krieg.
Nie. Tak?
Ej, uderzył mnie. Total i co?
Totalny klik.
Nie, Totalen Krieg.
Rozjebie mnie.
Ryzykuję.
Ja pierdolę, mnie, rozjebie mnie zaraz.
Ezy!
Ej, też mam Black Moon.
Same AD, kurwa! Kutas duży stoi w tym momencie tak o.
A tobie nie spał współlokator?
Spał.
Właśnie.
Wycisz, kurwa, pierdolę.
A ty jakiś kutasa krzyczysz.
Spokojnie przyzwyczaił się.
Wera, Jezus Maria, ja doszedłem przez 3 razy, jak to zobaczyłem.
My God, such a wet situation.
Ale że na widok kobiety?
Kurwa.
A jak, zawiodłem się.
Ale że ty jesteś kurwa łysy?
No, no i no. Jakby co, jak graliśmy te customy, to sobie zrobiłem drinka, tylko że zrobiłem sobie potrójnego drinka.
Patero, patero.
Jezus Maria Wera, przecież ja prawie doszedłem 14 razy, jak to zobaczyłem.
Więc On robi wbite, on robi wbite.
Fucking Polaks.
On jest kurwa debilem jebanym, my w niego wchodzimy w tym momencie. Na chillku.
Na chillku, chrupek umiera na chillku.
Na chillku, na chillku.
Wręcz po tym jebany.
Kurwa hintuje, jak zwykle kurwa jego mać.
On pali flesza, jest kurwą jebaną, ja nie mam kół. Chrupek, jesteś autystą, nic nie mówiłem.
Już?
No.
Co wy robicie?
Lecimy.
Let's go, kurwa.
Kurwa, zdechłem.
O nie. Śpiewam.
Śpiewam. Śpiewam.
No kurwa, czemu ja taki wolny jestem, jak mam buty?
Ja nie wiedziałam, że to tak działa fajne.
Przesadziłaś, przesadziłaś.
Śpiewam.
<laughs>